Rolnik szuka żony znacząco zmienił życie Małgorzaty Borysewicz. Uczestniczka popularnego show poznała w nim swojego przyszłego męża. Ostatnia aktywność kobiety na Instagramie poruszyła jej fanów. Gwiazda wylądowała w szpitalu. Rolnik szuka żony spełnił marzenie Małgorzaty Borysewicz. To przed kamerami lubianego przez widzów show poznała swojego przyszłego męża Pawła. Nie miała łatwo, gdyż musiała powalczyć o względy rolnika z innymi kandydatkami. Gwiazda Rolnik szuka żony wylądowała w szpitalu. Poruszenie wśród fanów, mężczyzna odwzajemnił uczucie. Przed kamerami narodził się poważny związek, który przełożył się na ślub pary. Dziś Małgorzata i Paweł spodziewają się narodzin swojej pierwszej pociechy. Kobieta zamieściła w sieci zdjęcie ze szpitala. Wielu komentujących, zwłaszcza żeńska część, nie ukrywa poruszenia zbliżającym się porodem gwiazdy. Ostatnia relacja ze szpitala mogła wywołać oczywiste skojarzenia. Pani Małgosiu, kiedy poród? Super się pani prezentuje, pisze jedna z obserwujących profil gwiazdy internautek. Na forach trwa dopytywanie o płeć i imię dziecka. Sama zainteresowana napisała pod ostatnim zdjęciem, że jej wizyta w szpitalu nie jest związana z porodem. Fani żyją już przyszłymi narodzinami dziecka gwiazdy. Zdjęcie z kliniki wywołało poruszenie w sieci. Fani zaczęli domniemywać, czy aby gwiazda nie urodziła już potomka i zwleka z pochwaleniem się dobrą nowiną. Nie, nie rodzę, napisała zdawkowo Małgorzata. Fani śledzą losy sympatycznej kobiety dzięki jej regularnej aktywności na Instagramie. Wykazują żywe zainteresowanie zbliżającym się porodem kobiety. Nic dziwnego, w końcu na profilu widzimy M.
Inaczej wspólne zdjęcie pary z okresu świątecznego, na których gwiazda rolnika pozuje z mocno zaokrąglonym brzuszkiem. Obserwując przyszłe mamy, nigdy nie zastanawiałam się, jak ja to będę przeżywać. Wiecie, czego mi spośród tych wszystkich idealnych instagramowych zdjęć brakuje? Takiego realizmu życiowego. Najczęstsze problemy: ile przytyłaś w ciąży, ile ci zostało. Problem życia. To dla mnie oczywiście też jest ważne i ważne pozostanie, ale właśnie chyba w tym momencie stajesz się mamą, gdy bardziej martwisz się o maleństwo niż o siebie, komentowała jeden z ostatnich wpisów Małgorzata Borysewicz. Para zdobywa w sieci coraz większą popularność. W gąszczu słów wsparcia i gratulacji trudno znaleźć opinię kogoś nieprzychylnie nastawionego do bohaterów Rolnik szuka żony. Kochajcie się i wspierajcie. Teraz najważniejsze donoszenie i urodzenie synka. Potem proza życia. Przytaczamy jeden z komentarzy fanki na profilu Małgorzaty Borysewicz na Instagramie. Przed parą trudny czas porodu i zadbania o przyszłe dziecko. Nie pozostaje nic innego jak życzenie obojgu wytrwałości i przestawienie życia na nowe tory, już z ukochaną pociechą.